Dzień dobry, dzień drugi. Troszeczkę się wyspaliśmy, nie za dużo, ponieważ oczywiście mieliśmy takie szczęście, że obok nas w YHA spała cała grupa dzieciaków, które skakały po schodach całą noc, no ale nieważne. Jesteśmy teraz na Sheds, na Fremantle Sheds, skąd będziemy ruszać promem do Rottnest Island, na Rottnest Island. Tutaj pamiętajcie, że musicie znaleźć parking, jeżeli jesteście campervanem albo samochodem, all day parking. Znaleźliśmy taki parking, on jest po lewej stronie od Sheds i tutaj ten parking kosztuje tylko 10 dolarów, więc nie błąkajcie się po mieście, tylko kierujcie się w stronę Sheds. Pierwsze parkingi, Wilson Parking, będą parkingami płatnymi również, ale tylko na 4 godziny. Musicie jechać dalej cały czas w lewą stronę i tam znajdziecie parkingi, duży parking całodniowy. Dobra, zapłaciliśmy. Wrzucimy teraz to na dashboard, mamy ticket i lecimy na prom. Do zobaczenia na promie. Która godzina, Maciuś? Ile jeszcze mamy czasu?
Czasu australijskiego, czasu <laughs> sydneyskiego to jest 12:03.
Ale czemu Sydneyowskiego, Pertowskiego?
A odjąć 3, no to masz dziewiątą. 3.
9:00, dobra, to mamy jeszcze pół godziny. Może na szybką kawę jeszcze na wynos zdążymy się załapać. Chodź, zobaczymy, jak nie będzie dużo ludzi, to weźmiemy, a jak nie, to po prostu już będziemy szukać kawy na miejscu na Rottnest Island.
Azymut.
Zobaczymy. Kawiarnia jest tutaj. Udało się, jest kawa, jest kawa, jest zabawa, Paulina jest szczęśliwa. Odbieramy kawkę i uderzamy na promik. O, nasze rowery stoją już na promie, Maciek, zobacz. Zapakowali rowerki. Czyli będziemy wskakiwać na jeden z tych rowerków i do przodu po wyspie. Takie rowery, zobacz. Tam jest jakiś wyścig jet ski w tle. Go yellow! Hello, morning.
Good morning.
Thank you.
Sorry, that one needs to go into the office and I'll print your ticket out.
Where? Dobra, pakujemy się jeszcze. Musieliśmy wymienić bilety. Mieliśmy tylko rezerwację z kodem, nie mieliśmy biletu, więc nas wysłali do biura, ale już jest wszystko ok. Mamy bilety. Pakujemy się. Prom już jest pełen praktycznie. Znaleźliśmy miejsce. Gdzie siedzimy, Maciuś? Tutaj?
No tu możemy siedzieć, albo możemy iść tam.
Dobra. Dobra, siedźmy tu. Trochę chłodno jest, nie? Trzeba sweter założyć, bo klimatyzacja na full włączona.
Chris refuses to go on it because He does a bit of decent and the bit he gets on it.
Czy jest?
Kurde, klimę rozkręcili na maksa, musieliśmy czapki
Ona jest zima.
Side to side like that.
pozakładać. <laughs> Zima na fery. Na ferze jest zima.
Na ferze.
Na ferze. Zima na ferze. No i dotarliśmy. Szybciutka, szybkie przemieszczenie, 30 minut. Jesteśmy na wyspie. Na razie jest troszeczkę tłoczno, bo ludzie odbierają kaski i rowery, ale wyspa jest na tyle duża, że za chwileczkę się wszyscy rozproszą, każdy pojedzie w swoim kierunku, więc myślę, że będzie ok. Nie jest zbyt gorąco, bo jest trochę wiatru. Świeci słońce. Na pewno potrzebujemy dużo kremu przeciwsłonecznego. Tutaj już niektórzy rowery odebrali i jadą. My zaraz się ustawimy w kolejkę po nasze. Chłodny wiatr na razie odczuwalny, rzeczywiście. Ale myślę, że jak wskoczymy na rowery, to za chwilę będzie nam gorąco. Rozgrzejemy się bardzo szybko, bo jest sporo kilometrów do przejechania.
Nie aż tak sporo.
Nie aż tak sporo, ale dla mnie pewnie będzie to wystarczająco dużo, żeby się nawet spocić. Dobra, idziemy powoli odebrać rowery oraz kaski.
Czekaj, bo mi się zepsuł plecak.
Co tam się popsuło? Plecak się popsuł. Dobra, zaraz go sfiksujemy szybko i idziemy po rowery. Dobra, odebraliśmy sobie rowerki. Jesteśmy gotowi do wyruszenia za chwilkę. Mamy bardzo fajne rowery z gumowymi łańcuchami, czyli nie będą one nam spadać, ani nic się z nimi nie będzie działo. Bardzo fajne rozwiązanie.
I'm ready.
Dobra, kaski na głowie, czapki na głowie, okulary, kremy z filtrem 50 położone na szyję, rowery gotowe.
No właśnie, ja muszę się posmarować.
A, nie posmarowałeś się, no to dawaj, smaruj szyję i odpalamy nasze bajki i jedziemy. Zwiedzamy wyspę za chwileczkę. Krem jest w moim plecaku, Maciek. W poszukiwaniu kłoki. Tutaj znaleźliśmy kilka śladów. Będziemy podążać tym szlakiem i może nam się uda je spotkać. No i Rottnest Island z perspektywy rowerowej. Tutaj nie ma pod drzewkiem w cieniu żadnego kłoczki.
One tam w tych krzakach teraz śpią pewnie, bo są nocnymi zwierzętami jakimiś, wiesz?
Rottnest Island, odkryta przez oczywiście duńskiego eksplorera. Duńczycy to dotarli wszędzie, naprawdę. Oczywiście, kiedy tutaj dotarł po raz pierwszy, nazwał wyspę Szczurzym Gniazdem, dlatego że myślał, że kłoki to wielkie szczury. I od tego wzięła się nazwa wyspy. Wyspę zamieszkuje około 300 regularnych mieszkańców i odwiedzana jest przez pół miliona turystów rocznie. Ale tak naprawdę, tak jak powiedziałam Wam na początku, w momencie, kiedy wysiądziecie z promu i dostaniecie już rower, wszyscy się rozproszą w swoim kierunku, także naprawdę nie czuć, że tutaj jest bardzo dużo ludzi w tym miejscu. Spokojnie, na luzaku, na chillu. Teraz jesteśmy sami na przykład tutaj przy tej plaży. No i świetnie. Jedziemy dalej rowerem, szukamy dalej kłoki. Naprawdę mam nadzieję, że go spotkamy, bo to jest moim wielkim marzeniem. Maciuś, w którą stronę teraz? Gdzie szukamy naszych szczureczków? Prosto. No to jedziemy.
Prosto w poszukiwaniu kłoków.
Zgodnie z wytycznymi mojego <laughs> tour guide'a. Szukamy dalej. Ok. Tutaj po drodze mijamy Rottnest Island Accommodation, czyli możecie się spokojnie zatrzymać na wyspie też, jeżeli macie taką ochotę. Te domki tutaj są bezpośrednio przy plaży. Tam z tyłu widać wodę. Więc dlaczego nie? Można równie dobrze zostać tutaj na kilka dni i wtedy szukać kłoki spokojnie, na luzie, bez pośpiechu. To co, Maciek, idziemy na krótki spacer tam w buszu? Kłoka, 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 okej. Ucieka rzeczywiście, słuchajcie, znaleźliśmy. Tylko muszę go teraz wytropić. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Tropimy i lecimy. Aha, rzeczywiście. Rzeczywiście, słuchajcie, podszedł blisko do domu. Oczywiście, że przyszedł blisko do domu, szuka jedzenia, mądraliński. Słuchajcie, kłoki są niesamowite. Przeczytałam kilka faktów na ich temat. Jeden mówi o tym, że samice, kiedy czują bardzo duże zagrożenie, rzucają przed siebie swoje młode i uciekają jak najszybciej, jak tylko mogą, odwracając uwagę przeciwnika swoimi małymi właśnie. Niesamowite. Tutaj na tej wyspie one są zupełnie niezagrożone, nie mają jakichś wielkich zagrożeń oprócz człowieka, jak zwykle, więc czują się bardzo bezpiecznie i rozmnażają się bezpiecznie. No teraz pozuje na całego. Ma prześmieszne łapki z pazurkami takimi. Trzy pazury, długi ogon. Rzeczywiście troszeczkę szczurzy. Nie dziwię się, że pomylili. Duński odkrywca pomylił je ze szczurami, bo troszeczkę tak na pierwszy rzut oka wyglądają, ale rzeczywiście, tak jak Maciek powiedział, poruszają się w zupełnie inny sposób. Gonię cię! Pod wiatr, wiatr w oczy wieje!
Hula wiatr! Woohoo! Wiatr we włosach! Jest! Przegoniłam cię, Maciusiu. Dokąd jedziemy teraz? Dobra! Przed siebie, nie wiadomo dokąd. Ale pięknie, z górki, na pazurki. Do oceanu. Nie zgorszy widok, nie zgorszy. Rower mi się zakopał w piachu. Ale pięknie, co? Dzień dobry, tu Maciek i Paulina z Polski. Przyjechaliśmy całą drogę, żeby cię spotkać. O, i kicnęła i uciekła, dobra. Są wyraźne znaki tutaj, żeby uważać na węże. Maciek się wybrał na górę w sandałach. No, good luck. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Jakby co, to krzycz! Albo wal tym kijem po łbie! Dobra, idę na górę, bo tam podobno ładne widoki są. Tutaj wszędzie są ładne widoki, także gdzie byśmy nie spojrzeli w lewo czy w prawo, jest bardzo sucho i gorąco. Muszę uważać na węże. Mam zakryte buty, co prawda, ale to niewiele zmienia. Muchy gryzą? O, lotnisko na Rottnest. No, widok nie jest kiepski. Wcale, a wcale. Stare koszary. Z drugiej wojny światowej, z tego co przeczytaliśmy. Dobra, Maciek, trzeba się wykąpać, bo się robi gorąco powoli, nie? Tam w oddali widać Perth. Pycha. Głód mnie dopadł oczywiście, jak zwykle. Jeździmy już jakąś godzinę po wyspie. Trzeba coś przekąsić. Cała rodzinka kłokowa. Niesamowicie ciekawskie zwierzaczki. O, ten już wącha nosem nas tutaj. Co oni przynośli? Co oni tu mają, człowieki?
No przyszykuj się, może.
Człowieki przyszły. Maciusiu, zrób mi wreszcie jakieś zdjęcie porządne. Patrz. Zobacz, co tu się dzieje.
To weź już, zapozuj raz.
Bardzo ciekawskie te są. Wspinają się po mnie. Wąchają mnie. Dziwaczny człowiek przyszedł tutaj, zaburza im popołudnie. Może ma coś dobrego. Kolejka się ustawiła do Maćka. Tak.
Kamerą wśród zwierząt.
Dokładnie. Oj. Co to, jakaś walka rodzinna?
Trochę się zmachałam odcinkami specjalnymi pod górę. Ale teraz z górki jedziemy. Rower pozostawiony na pustkowiu. I z górki nareszcie. Na odpocząć troszeczkę. Uhu! Wreszcie troszeczkę cienia. Słuchajcie, jeśli chodzi o kondycję, to nie trzeba mieć jakiejś tutaj ogromnej kondycji rowerowej. Ja nie jestem rowerzystą i radzę sobie jakoś. Jest kilka odcinków delikatnych górek, więc trzeba troszeczkę więcej wysiłku włożyć. Natomiast to, o czym trzeba pamiętać, to sporo odcinków na wyspie jest w pełnym słońcu, także koniecznie długi rękaw, koniecznie dużo wody, okulary przeciwsłoneczne, zabezpieczajcie się przed słońcem, dużo kremów. Ja sobie zrobiłam tutaj chwilę odpoczynku. Mój chłopak jest już wystrzelił, jest tam z przodu, więc zaraz kilka łyków wody chwycę i spróbuję go dogonić. Tutaj dużo znaków też ostrzegawczych przed wężami, także pełne obuwie się przydaje zdecydowanie. Klapki nie polecam, bo spalicie sobie stopy słońcem po prostu, choćby ze względu na to. Co jeszcze? Jeżeli nie macie kondycji i uważacie, że nie dacie rady rowerem po prostu objechać tej wyspy, to nie ma żadnego problemu, bo jeżdżą tutaj shuttle buses i możecie wskoczyć w taki autobus i objechać całą wyspę również, także nie ma żadnego problemu. Dobra, wskakuję z powrotem na rower i gonię Maćka. Fuh. No jak tam, Maciek? Jedziemy, tak? Zbliżamy się do latarni morskiej. No i do plaży, na której chcemy się wreszcie wykąpać i sobie zrobić snorkeling. Się schłodzić troszeczkę. Się przyznam, że się zgrzałam nieco. Ale idealny dzień mamy na rowery, bo nie jest aż tak gorąco. 24 stopnie, ale w słońcu i tak będziecie to odczuwali jako upał na rowerze. Uuu, i znowu z górki. Super. Najbardziej lubię odcinki z górki. Dobra. Gorąco. Trzeba się wody napić znowu.
Kurde, nie można nigdzie dojechać, trzeba się co chwilę zatrzymywać. Jest tutaj po prostu za pięknie. Co chwilę coś się wydarza. Widoki są nieziemskie. Tam jest nasz punkt docelowy kolejny, latarnia. Bajecznie jest, słuchajcie, naprawdę jest bajecznie. Nie możecie opuścić tego miejsca, jeżeli jesteście w Perth. Koniecznie Rottnest Island is an absolute must see and must do. Jazda na rowerze to nigdy nie był mój ulubiony sport, ale w tych okolicznościach przyrody to ja mogę jeździć tutaj w kółko po tej wyspie. Kurde, przerzutki mi się coś tutaj. Thompson Bay, tam chcę jechać, Maciuś, tam chcemy się wykąpać, tutaj.
No dobra, to nie ma co.
No. Jedziemy na Thompson Bay. W tą stronę, 4 kilometry jeszcze mamy. Czas wreszcie zobaczyć świat podwodny. Maciek znowu otoczony przez kłoki.
Tańczący z Quokkami.
Tak jest.
Futerko.
O, dały się pogłaskać nawet. Jakieś snaczki może. Akurat jest tea time teraz. <laughs> So cool. No i dojechaliśmy do jednego z wielu Pink Lakes w Western Australia. To są tak zwane różowe jeziora. Zaraz zobaczycie. Delikatnie jest różowe tutaj na brzegu, tak naprawdę w środku woda nie wygląda na żaden jakiś specyficzny kolor. Wydaje mi się, że jest tutaj bardzo dużo soli, bo jakieś takie dziwne, proszę bardzo, takie białe coś, jakiś taki nalot, który wygląda jak sól. Ale zaraz przeczytamy o tym jeziorze. Tak naprawdę informacja mówiła o tym, że rosną w Pink Lake jakieś algi, które nadają mu właśnie ten kolor. Jest ich wiele w Western Australia. Tak naprawdę na południu znajdują się najpiękniejsze Pink Lakes. My tam nie dotarliśmy, bo mamy za mało czasu. Musieliśmy wybrać trasę, jaką chcemy zrobić. Zobaczcie, rzeczywiście delikatnie różowawy brzeg. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że będzie. O, tutaj zanurzam się. Zanurzam się. O, kłoki też tutaj były. Widzę ich ślady.
Shit. Pachnie bagnem w każdym razie. Rzeczywiście, słuchajcie, wyglądało jak sól i jest to rzeczywiście sól. Tablica informacyjna mówi, że algi te właśnie rosną na kryształkach soli. Wszystko się zgadza. Niezły view, co? Dobra, schodzimy tutaj się kąpać, nie? O, wreszcie zasłużona kąpiel! Co, nie dali ciasteczek? Nie poczęstowali z kąpiradła. No właśnie. Tutaj Kłokuś zmęczony, tak jak my, przejechaliśmy z 10 km na rowerach w pełnym słońcu. Teraz jesteśmy w samym centrum Rottnest. Taki malutki skwerek z piekarnią, lodziarnią. A kłoki skaczą wszędzie, teraz wyszły, to jest chyba ich pora żerowania. Więc w ogóle nie przejmują się ludźmi, skaczą sobie naokoło, a ten sobie ucina drzemkę. Idziemy na jakieś lody albo coś zimnego do picia teraz. Tak to wygląda.
Dobra, to się spotkamy tu, jak ja przyjdę już przebrany, dobra?
Dobra, Maciek idzie się przebrać. Tutaj macie mały sklep spożywczy, piekarenka. No i lody, tam zaraz zmierzamy. Nawet Subway jest, jakby ktoś kanapę chciał wsunąć. To jest niespodzianka, tego się nie spodziewałam. Aż Kłoka się obudził. Też mówi, kurde, ten to nie należy przecież tutaj w ogóle do tego środowiska. Skąd on się wziął? Co to za kolo? Gdzie on idzie? Jakiś kolorowy, nie wiadomo co to jest. O. No, zwiedza sobie centrum normalnie na luzaku. No i jesteśmy już po naszej wycieczce na Roto, czyli Rottnest Island. Spędziliśmy tam praktycznie cały dzień, jest godzina 17. Czuję, że troszeczkę twarz mi się zjarała, ale zobaczymy, może będzie dobrze. Jakby co, to wzięłam aloes na wszelki wypadek. W każdym razie, słuchajcie, moje podsumowanie tej wycieczki. Myślę, że daję temu miejscu, na razie to było pierwsze miejsce, które odwiedziliśmy, to jest początek naszej wycieczki, ale zdecydowanie myślę, że spokojnie mogę dać temu miejscu 10 punktów. Spełniłam swoje marzenie z mojej bucket list, czyli spotkałam kłoki, które były wszędzie, wszędzie, biegły z uśmiechem na swoich pyszczkach, żeby nas przywitać po drodze. Przepiękne trasy rowerowe, Niesamowite, nieziemskie widoki, wspaniała kąpiel na koniec, także wszystko, czego chcieliśmy, w zasadzie było na tej wyspie. Także Roto dostaje od nas 10 punktów, zdecydowanie. Jesteśmy troszeczkę zmęczeni i głodni, idziemy teraz coś zjeść. Może fish and chips, Maciek, co ty na to? Może ryba. Zaraz zobaczymy, coś poszukamy. Wcinamy, dostaliśmy olbrzymią porcję, olbrzymiastą. Jesteśmy głodni jak wilcy. Wcinamy i lecimy na piwo. Trochę się wychillujemy, a później z powrotem do więzienia. Kończymy wieczór w Little Creatures, browarni, która znajduje się w Fremantle. Bardzo duży lokal, jest tutaj pizza, piwa warzone tutaj na miejscu. Mój ulubiony napój to gingerella. Ciekawe dlaczego. Maciej, co pijesz?
Pyszne piwko.
Jakie to?
Jabłuszkowe.
A, cider.
Tak jest.
Zobaczcie. Pokażę wam, jaki tutaj panuje wspaniały klimat. <laughs> Robiona przez Pizza Master. Hej! Serdecznie polecamy. Świetne miejsce na wieczorne piwo. Right, so we're in Little Creatures Brewery and we have Julia with us, who's going to tell us a very interesting story about one of the beers from the menu. Hi, Julia.
Hey, how you doing? So, we were just talking about IPA, Indian Pale Ale.
Good, good.
So, there's a little story behind it. The Pale Ale actually used to be sent from England to India, and in the barrels, it used to actually over-ferment by the time it arrived in India. And so they called it the Indian Pale Ale because it's a lot stronger beer than the original Pale Ale. So that's how you got it.
Okay, great. Thank you so much.
Aplauz! Woo!
Woo!
I think the original story is way better.
<laughs> Awesome.
Beautiful!